Witam Was na moim kanale Biegowe Podróże Strażaka. Dziś drugi etap, gmina Twardogóra, śladem oleśnickich remiz i lecimy stąd do pierwszej remizy O S P Grabowno Wielkie.
Słuchajcie, dobiegamy do pierwszej O S P. Po lewej stronie bloki w Grabownie Wielkim, a tuż za blokami remiza O S P połączona ze świetlicą. Także zaraz będziemy i zobaczymy, jak ta remiza wygląda. Tutaj widzimy bloki, o których mówiłem. I za chwilę O S P. Widzimy już znak ostrzegawczy, że za chwilę straż i wyjazd. I już kawałeczek. Skręcamy w lewo i mamy remizę O S P Grabowno Wielkie. I tak to, kochani, wygląda. Tutaj mamy dwa wyjazdy, świetlica, a my lecimy dalej. Słuchajcie, my na trasie między Grabownem a Twardogórą. Także jeszcze mamy kawałeczek. Jak widać, piękna zimowa sceneria, mgła. A my lecimy dalej, żeby zobaczyć straż w Twardogórze. My lecimy dalej. Słuchajcie, dobiegamy do kolejnej remizy, do O S P Twardogóra. Także zobaczycie, jak tutaj wygląda remiza. Jeszcze kawałeczek i po lewej stronie wyłoni się budynek remizy.
I już widzimy budynek remizy. Także tak to tutaj wygląda. Dwa boksy. Jeden jest jeszcze z tyłu. Także w sumie trzy samochody. A my lecimy dalej. Słuchajcie, jesteśmy na półmetku. Byliśmy już w remizie O S P Grabowno Wielkie, O S P Twardogóra. Teraz jesteśmy w połowie drogi do O S P Goszcz. Dobiegamy do Goszcza i później z Goszcza do O S P Domasławice i tam zakończymy dzisiejszy etap. Oczywiście zapraszam Was do kolejnych etapów. Także pozdrawiam. Do zobaczenia. Słuchajcie, jesteśmy w Goszczu. Dobiegamy do rynku, a tam remiza O S P Goszcz. Za chwilę miniemy rondo i po lewej stronie wyłoni się nam remiza O S P Goszcz. Na miejscu powinien czekać na nas Paweł. Także zobaczymy, jak to tam wygląda. Jesteśmy już na rondzie i za chwilę po lewej stronie remiza O S P Goszcz. Pokażę wam ją trochę bardziej od przodu. Widzę, Paweł na nas już czeka. I tak to wygląda. Przed nami Paweł. Cześć Paweł.
Witam, witam. Jak tam?
Słuchajcie, biegniemy już do ostatniej remizy O S P Domasławice. Jesteśmy na ścieżce pomiędzy Goszczem a Domasławicami. Jak widać, trochę ciężkie warunki pomiędzy drzewkami i śniegiem. Także za chwilę widzimy się na końcu etapu w O S P Domasławice.
Słuchajcie, jesteśmy w Domasławicach. Zaraz zakręt w prawo i dobiegamy do remizy w O S P Domasławice. Także jeszcze kawałeczek i będziemy na miejscu. Już widać po prawej stronie budynek O S P Domasławice. Ktoś tam chyba na nas czeka, albo mi się tylko wydaje. Są jacyś strażacy, także coś tam zobaczymy. Także jesteśmy w O S P Domasławice. Chyba czeka na nas Mariusz. I tak to tutaj wygląda. Cześć Mariusz.
Witam, cześć, cześć, cześć.
Słuchajcie, zakończyliśmy drugi etap po gminie Twardogóra. Zaliczyliśmy O S P Grabowno Wielkie, O S P Goszcz, O S P Twardogórę i O S P Domasławice. Zapraszam Was do kolejnych etapów. Zasubskrybujcie kanał, zalajkujcie i do zobaczenia na następnym filmie.